O, tata się odzywa. Tak.
Ciotka.
Tutulek. Super. No grzecznie nie skaczemy. Ty, wyżeraczu, to. Wyżeracz. Obelix. A, coś znalazł?
Hej, hej.
Ten kwiatki to jest. Na randkę idzie.
Nie, on coś znalazł.
Nie, ja. Jakiś robak, ale nie wiem. Tuti, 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 tuti. O, tata przyszedł. Tak? No tak, no pewnie. No pewnie.
Ten to jest żart.
Zostaw moją pigwę. Nalewkę będziesz robił, Obelix? Nalewkę będziesz robił? Zostaw to.